Nazywam się Aniela, mam 56 lat i przez większość mojego dorosłego życia byłam lojalną, wyrozumiałą żoną. Wierzyłam, że małżeństwo to wybór, który podejmuje się codziennie, nawet wtedy, gdy jest trudno. Szczególnie wtedy. Przez ponad 30 lat wspierałam mojego męża, Radka, we wszystkim. Byłam z nim, gdy zakładał własną firmę. To ja dźwigałam ciężar domowych obowiązków, kiedy on znikał w pracy do późna. To moje ręce prały, gotowały, leczyły i czuwały nocą, kiedy chorował. Nie potrzebowałam wielkich słów ani prezentów. Wystarczył mi spokój, wzajemny szacunek, ciche dziękuję spojrzeniem. Ale była Kinga. Siostra Radka. Młodsza ode mnie o 12 lat, z pozoru uprzejma, ale z oczami, które zimno mnie lustrowały, odkąd po raz pierwszy przekroczyłam próg ich rodzinnego domu. Nie wiem, co wtedy poczuła. Zazdrość? Pogardę? Może tylko fakt, że obca kobieta śmie zająć miejsce u boku jej brata. Od samego początku robiła wszystko, by podważyć moje miejsce w życiu Radka. Niby żartem sugerowała, że nie jestem dość dobra, że nie gotuję jak ich mama, że pewnie długo to nie potrwa. W ich rodzinie miała urok i ucho każdego, a jej słowa, choć rzucone lekko, zawsze miały konsekwencje. Widziałam to. Czułam to. A Radek? Radek tylko się uśmiechał. Mówił: Kinga tak ma, nie przejmuj się. I zbywał wszystko jednym wzruszeniem ramion. Z czasem nauczyłam się znosić jej obecność. Na święta, zaciskając zęby. Na rodzinnych uroczystościach, udając, że nie słyszę złośliwych komentarzy. A kiedy mówiła o mnie w trzeciej osobie, siedząc przy tym samym stole? Milczałam. Bo miałam wrażenie, że walka z nią to walka z cieniem, niewidzialna, ale wyczerpująca. I zawsze przegrana. Aż do tamtego dnia. Był poniedziałek, godzina 17. Wracałam do domu po pracy. Wchodziłam do mieszkania zmęczona, z torbą pełną zakupów. I wtedy zobaczyłam ich. Kinga stała w przedpokoju z walizką. W tej samej kurtce, którą tak ostentacyjnie pokazywała mi w zeszłym roku, pytając: Aniela, ty chyba nie nosisz takich rzeczy, prawda? Obok niej Radek. Spokojny. Uśmiechnięty. Jakby przyniósł do domu nowy obraz, nie osobę, która całe życie próbowała mnie zdeptać. Kochanie, Kinga przez jakiś czas z nami pomdrugeszka. Straciła pracę, rozumiesz? To tylko kilka dni. Tyle, aż znajdzie coś nowego. Zamarłam. Nie dlatego, że powiedział to bez uprzedzenia. Nie dlatego, że zapomniał zapytać. Ale dlatego, że wiedział, jak bardzo mnie to zaboli. Spojrzałam mu w oczy.
Nie widziałam w nich współczucia. Tylko wygodę. Chęć, by nie robić sobie problemu. By wszystko było proste. Uśmiechnęłam się krótko. Bardzo spokojnie. Rozumiem. Odpowiedziałam. Odłożyłam zakupy. Zdjęłam płaszcz. Poszłam do sypialni. I po raz pierwszy, od kiedy pamiętam, płakałam w ciszy, z głową wtuloną w poduszkę, której nie zdobiła już bliskość, ale samotność. Tamtej nocy nie rozmawialiśmy. A następnego dnia zaczęłam planować swoje milczenie. Drzwi do pokoju były uchylone. Słyszałam ich śmiech. Kinga opowiadała coś głośno, pewnie kolejny ze swoich ironicznych komentarzy o pracy, ludziach, świecie. Jej głos wypełniał mieszkanie tak, jakby była u siebie. Nie pytała. Nie tłumaczyła się. Po prostu była. Od kiedy się wprowadziła, minęły zaledwie 3 dni. A ja miałam wrażenie, że moje życie zbladło. W kuchni zmieniła ustawienie przypraw. W łazience jej kosmetyki zajęły półkę, którą zawsze dzieliłam z Radkiem. Na stole leżała jej książka, jej klucze, jej okulary. Na sofie jej koc. W powietrzu jej zapach. A ja? Ja stawałam się tłem. Cieniem. Milczącą obecnością, której nikt nie pytał o zdanie. Najbardziej bolało mnie to, że Radek nie dostrzegał. A może dostrzegał, tylko nie chciał widzieć? Czasem, gdy przechodził obok mnie w korytarzu, dotykał delikatnie mojej ręki. Ale to nie był dotyk troski. To był gest na odczepnego. Jakby sam siebie chciał przekonać, że wszystko jest dobrze. Nie było dobrze. Kinga wchodziła do kuchni, gdy gotowałam obiad, i z uśmiechem pytała. Nie masz przypadkiem jakiejś przyprawy z PRL-u? Bo tak jakoś staromodnie to pachnie. Radek uśmiechał się nerwowo. Nie odpowiedział. Ani razu. Nigdy nie stanął w mojej obronie. Wieczorami zamykali się w salonie, oglądając seriale, których nie znosiłam. Śmiali się. Gdy próbowałam do nich dołączyć, Kinga rzucała kąśliwe komentarze. Aniela, chyba nie interesują cię takie rzeczy, prawda? Wychodziłam wtedy do sypialni. Siadałam na brzegu łóżka. I czułam się jak gość we własnym domu. Zaczęłam sypiać sama. Najpierw pod pretekstem bólu głowy. Potem już bez żadnego wyjaśnienia. Radek nawet o to nie pytał. Byłam pewna, że zauważył. Ale nie zareagował. Z każdym dniem znikałam bardziej. Nie śmiałam się. Nie mówiłam.
Nie dzieliłam się myślami. W środku pękałam. Pewnego dnia, wracając z pracy, zobaczyłam ich przez szybę kawiarni. Siedzieli przy stoliku. Radek i Kinga. Śmiali się. Ona trzymała jego rękę. Na jej twarzy był triumf. Na jego niepewność? Wahanie? A może tylko zmęczenie? Zamknęłam oczy i odwróciłam wzrok. Wiedziałam, że jeśli wejdę, zrobię coś, czego potem mogę żałować. Tego wieczoru nie zjadłam kolacji. Zaparzyłam sobie herbatę i wypiłam ją w łazience. W ciszy. W samotności, której nikt nie dostrzegał. Nie płakałam. Już nie. Łzy przestały pomagać. Zamiast nich pojawiła się decyzja. Cicha, ale stanowcza. Jeśli oni mnie nie widzą, ja przestanę być dostępna. Zaczęłam planować swoje odejście. Była sobota. Słońce wschodziło leniwie, jakby niepewne, czy warto dziś świecić. Siedziałam przy kuchennym stole z filiżanką niedopitej kawy. Kinga jeszcze spała. Radek wyszedł wcześniej, miał spotkanie z klientem. Cisza była gęsta, lepka, nienaturalna. To wtedy postanowiłam, że już nie będę walczyć o nic, czego druga strona nie chce zauważyć. Nie będę się więcej tłumaczyć. Nie będę już nikogo prosić o szacunek, którego i tak nie dostałam. Zamiast tego dam im to, czego się nie spodziewają. Zniknięcie. Ciszę. Pustkę, której do tej pory nie doceniali. Zaczęłam działać. Najpierw finanse. To ja przez lata zarządzałam naszym domowym budżetem. Płaciłam rachunki, kontrolowałam przelewy, dopełniałam terminów. Radek ufał mi całkowicie, być może aż za bardzo. Wiedziałam, że mamy wspólne konto. Ale wiedziałam też, że to ja mam dostęp do wszystkich ustawień. Zmieniłam hasło. Ustawiłam autoryzację dwuetapową tylko na mój numer. Wyłączyłam automatyczne płatności za prąd, wodę, internet. Nie zamierzałam finansować gościnności, która mnie poniżała. Potem dokumenty. Wzięłam z szuflady paszport, dowód, papiery samochodu. Spakowałam je do małej, skórzanej torby, którą kiedyś dostałam od Radka na rocznicę. Nigdy jej nie używałam. Teraz stała się symbolem. Pojemnikiem na wolność. Zadzwoniłam do starej znajomej z pracy, Jolanty, z którą nie rozmawiałam od miesięcy. Potrzebuję kilku dni poza domem. Czy mogę się zatrzymać u ciebie? Nie pytała, dlaczego. Odpowiedziała tylko: przyjedź, Anielo. Mam dla ciebie pokój i herbatę. Zamknęłam telefon. Spojrzałam na zegarek. Godzina 11:17.
Do powrotu Radka zostało kilka godzin. Kinga nadal spała. W korytarzu leżały jej buty, moje kapcie były przesunięte, jakby nawet one nie miały już swojego miejsca. Na stole stała jej filiżanka, której nie umyła od wczoraj. W łazience pachniało jej perfumami. Ubrałam się. Spakowałam kilka ubrań. Ulubioną książkę. Stary sweter mamy. Słoik domowej konfitury z porzeczek, który sama zrobiłam latem, by mieć coś ciepłego na zimę. Nie zostawiłam listu. Nie napisałam wiadomości. Nie tłumaczyłam się. Wychodząc, spojrzałam jeszcze raz na lustro. Widziałam zmęczoną kobietę. Ale i kobietę gotową. Nie zranioną, ale odrodzoną z bólu. Zamknęłam drzwi. Na klatce schodowej zapadła cisza. Taka, jakiej nie znałam od dawna. Zeszłam powoli. Krok po kroku. Jakby każdy stopień był kolejnym kawałkiem mojego dawnego życia, który zostawiam za sobą. Nie obejrzałam się. Telefon zaczął dzwonić o 7 rano. Obudził mnie jego cichy, wibrujący dźwięk, przerywający sen, w którym po raz pierwszy od wielu tygodni nie czułam ciężaru obecności Kingi, ani duszącej ciszy Radka. Leżałam na łóżku w mieszkaniu Jolanty, pod lekkim kocem, z zapachem świeżej kawy sączącym się z kuchni. Na ekranie Radek. Odrzuciłam. Kilka minut później znów. Potem kolejny raz. 30 razy. Nie zostawił wiadomości. Nie napisał SMS-a. Ale każda próba połączenia niosła w sobie coś, czego nigdy wcześniej w nim nie słyszałam, panikę. Zignorowałam wszystkie. Nie z dumy. Nie z zemsty. Po prostu nie miałam już nic do powiedzenia. Dopiero wieczorem, po kąpieli, kiedy usiadłam w kuchni z filiżanką rumianku, Jolanta podała mi telefon i powiedziała. Radek dzwonił do mnie. Wysłał wiadomość na mój numer. Wydaje się zdesperowany. Z wahaniem otworzyłam ekran. Aniela, proszę, odezwij się. Nie wiem, co się dzieje. Kinga narobiła bałaganu. Wzięła moją kartę, zniknęła. Sąsiedzi dzwonią. Mama płacze. Nie wiem, co się z nią dzieje. Ja też nie wiem, co się dzieje ze mną. Proszę, wróć. Potrzebuję cię. Potrzebuję nas. Czytałam te słowa bez emocji. Jakby były zapisane w języku, którego już nie rozumiem. Nie było w nich wyrzutów. Nie było pytań o to, dlaczego odeszłam. Była tylko rozpacz. I świadomość utraty, która dopiero zaczynała do niego docierać. Dzień później zadzwoniła do mnie jego matka. Zawsze trzymała się z boku. Ale teraz jej głos był załamany.
Aniela, kochanie, nie wiem, co się stało, ale Radek nie wychodzi z domu. Kinga zniknęła z jego portfelem, z pierścionkiem po babci. Zostawiła tylko kartkę, dziękuję za wszystko. A najbardziej za twoją naiwność. Kropka. On jest zniszczony. Zamknęłam oczy. Zniszczony? Czy pamiętała, jak przez lata to ja byłam niszczona? Jak moja wartość była stopniowo odbierana spojrzeniami, słowami, milczeniem? Czy pamiętała kolacje, na których Kinga siedziała obok Radka, śmiejąc się z moich historii, przerywając mi, gdy mówiłam? Czy widziała, że Radek nigdy mnie nie dotykał w obecności Kingi, jakby się mnie wstydził? Nie, nikt tego nie pamiętał. Bo nikt nie widzi łez kobiety, która nauczyła się płakać w środku. Tego wieczoru poszłam na spacer. Warszawa tętniła życiem. Mijałam zakochane pary, starsze panie z psami, młodych ludzi śmiejących się głośno. Nikt nie znał mojej historii. I to było uwalniające. Na ławce przy skarpie wiślanej usiadłam i pomyślałam. Może pierwszy raz od lat mogę oddychać. Telefon wciąż dzwonił. Nie odebrałam. Nie dlatego, że chciałam ukarać Radka. Ale dlatego, że po raz pierwszy chciałam wybrać siebie. Wróciłam do mieszkania Jolanty po północy. Na stole czekała karteczka. Jestem u sąsiadki. Cokolwiek zdecydujesz, jestem z tobą. Kropka. Usiadłam. Spojrzałam na zdjęcie ślubne, które zabrałam z domu. Radek obejmował mnie wtedy, śmialiśmy się. Na tej fotografii byłam kobietą, która wierzyła, że wspólne życie to wspólna odpowiedzialność. Ale Radek oddał odpowiedzialność ciszy. A ja oddałam ciszy całą siebie. Nie mogłam już wrócić do tej samej kobiety. I do tego samego domu. W niedzielne popołudnie spakowałam kilka rzeczy do torby, listę rachunków, klucz do mieszkania i zdjęcie ślubne, które leżało na nocnym stoliku obok herbaty ziołowej. Nie pojechałam tam z sercem pełnym nadziei. Pojechałam z sercem spokojnym. Mieszkanie było ciche, gdy przekroczyłam próg. Nieprzyjemna cisza, inna niż ta, którą znałam. W kuchni zgaszone światło. W salonie sterta gazet, niedopity kubek kawy, opuszczone rolety. Na stole, który kiedyś był miejscem rodzinnych obiadów, leżała tylko jedna rzecz – list. Nie otworzyłam go. Wiedziałam, że muszę najpierw zobaczyć jego twarz. Zanim zdążyłam zawołać, z sypialni wyszedł Radek. Wysoki, jak zawsze, ale przygarbiony. Jego twarz była blada, oczy zmęczone. Nie wyglądał na człowieka skrzywdzonego, wyglądał na człowieka, który w końcu zrozumiał. Aniela, powiedział szeptem. Nie odpowiedziałam.
Cisza, która kiedyś mnie zabijała, teraz była moją siłą. Podszedł bliżej, ale zatrzymał się, widząc mój wzrok. Nie wiem, od czego zacząć. Nie zaczynaj, przerwałam spokojnie. Nie przyszłam po wyjaśnienia. Usiadłam. On też. Przez kilka sekund patrzyliśmy na siebie, jakbyśmy spotkali się pierwszy raz od wielu lat. Kinga mnie oszukała, powiedział po chwili. Zabrała wszystko, co mogła. Pieniądze, biżuterię, nawet kartę twojej matki. Twierdziła, że jesteś chorobliwie zazdrosna, że cię boi. A ja w to wierzyłem. Westchnęłam. Nie wierzyłeś. Po prostu nie chciałeś słyszeć prawdy, bo była niewygodna. Milczał. Radek, byłam twoją żoną. Twoją partnerką. Przez 30 lat trzymałam ten dom w całości. Nie dlatego, że musiałam. Dlatego, że chciałam. Ale każdego dnia, gdy Kinga mnie obrażała, a ty odwracałeś wzrok, coś we mnie gasło. I pewnego dnia zgasłam całkiem. Spojrzał na mnie, a w jego oczach pojawiły się łzy. Nie płakał. Ale pękał. Nie proszę cię o powrót, wyszeptał. Wiem, że cię straciłem. Ale chciałem ci tylko powiedzieć, że żałuję. Wszystkiego. Każdej chwili, gdy milczałem. Każdego wieczoru, gdy wybierałem spokój zamiast ciebie. Kropka. Pochyliłam głowę. I wtedy podałam mu zdjęcie ślubne. Zabierz je. Może pomoże ci pamiętać, co kiedyś miałeś. Wstałam. Na progu jeszcze się odwróciłam. Kiedy kobieta taka jak ja odchodzi, to nie dlatego, że przestała kochać. Ale dlatego, że przestała być kochana. Zamknęłam za sobą drzwi. Nie głośno. Nie z gniewem. Z godnością. Dziś mieszkam w niewielkim mieszkaniu z balkonem wychodzącym na park. Każdego ranka piję kawę, patrząc na przechodniów, słysząc śmiech dzieci i szelest drzew. Zaczęłam malować. Coś, na co nigdy wcześniej nie miałam czasu. Jolanta mówi, że znów mam w oczach światło. Może tak. Może po prostu wróciłam do siebie. Nie wiem, co dzieje się z Kingą. I nie interesuje mnie to. Radek kilka razy jeszcze pisał. Nie z prośbą, ale z podziękowaniem. A ja? Ja żyję. Pełną piersią. Bez strachu. Bez wstydu. I z głową podniesioną wyżej niż kiedykolwiek. Czasem trzeba stracić dom, by odnaleźć siebie. Czasem trzeba odejść, by w końcu zostać zauważoną. Nie każda historia kończy się powrotem. Niektóre kończą się wolnością.